I nie do przeoczenia w całym kraju. Witam serdecznie. Zaczynamy od aktualnej sytuacji. No i teraz jest, chciałoby się powiedzieć, idealnie, no bo rzeczywiście pogodne niebo, tylko nieliczne, niegroźne chmury, a temperatura, no nawet tutaj nie ponarzekamy, bo 9 stopni już między innymi w Gorzowie, na przykład 8 stopni w Warszawie, 5 w Gdańsku, 3 w Olsztynie, najchłodniej w Katowicach, tam około 2 stopni. Jak pogoda będzie zmieniać się w ciągu dnia? Po południu, na południowym wschodzie i na wschodzie chmur nieco więcej, ale wciąż bez opadów. A temperatura no jeszcze przyjemniejsza. 18 stopni w Warszawie. Podobna temperatura w Bydgoszczy, w Toruniu, w Gorzowie Wielkopolskim, 17 w Opolu, w Poznaniu oraz w Katowicach, 16 w Kielcach, 12 w Zakopanem i w Gdańsku. W Kołobrzegu będzie najchłodniej, tam 10 stopni. Wiatr umiarkowany, więc temperatura odczuwalna może być nieznacznie niższa od wskazywanej przez termometry. A co przyniosą nam kolejne dni? W sobotę na wschodzie niewykluczone przelotne opady deszczu. Poza tym przyjemna pogoda, a temperatura od 16 do 19 stopni. To jeszcze nie koniec, ponieważ w niedzielę na południowym wschodzie nawet 20 stopni, ale w południowej i zachodniej Polsce może kropić deszcz. Co przyniesie początek nowego tygodnia? W poniedziałek temperatura do 19 stopni. Na południu i na zachodzie przelotny deszcz. Wtorek z przelotnymi opadami już w całym kraju, a temperatura od 12, 11 czy nawet 9 na północnym zachodzie do 15-16 stopni. Środa chłodniejsza do 10 stopni, w całym kraju przelotny deszcz. No, ale liczymy na to, że te słoneczka, które są widoczne na naszej mapie, także będą się pojawiać. To znaczy możemy liczyć, mówiąc prościej, na przejaśnienia i na przerwy w opadach. No i na te właśnie będziemy liczyć. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Te pytania z pewnością dadzą nam mapy. Witam serdecznie. Zaczynamy od aktualnej sytuacji. No i teraz nie ma co narzekać. Pięknie, słonecznie w całym kraju. Tylko w rejonie Zakopanego niegroźne, nieliczne chmury. Temperatura. Gdzie najchłodniej? W Katowicach, tam 2 stopnie, 3 stopnie w Opolu i we Wrocławiu, ale już 8 w Warszawie i 9 w Gorzowie Wielkopolskim. Wiatr słaby i umiarkowany. W drugiej części dnia nad Polską mogą pojawiać się chmury, początkowo pojedyncze na południowym wschodzie i na wschodzie. Późnym popołudniem i wieczorem będzie ich więcej, ale nigdzie nie powinno z nich padać. No to sprawdźmy. Tak pogoda będzie wyglądać dziś w drugiej części dnia. No i jak widać na wschodzie i południowym wschodzie nieco więcej chmur, ale bez opadów, a temperatura bardzo przyjemna. 18 stopni to w Warszawie, 17 stopni w Katowicach, w Opolu, w Poznaniu oraz w Zielonej Górze, 12 stopni w Gdańsku, ale to wcale nie będzie najchłodniejsze miejsce dziś w kraju, bo tylko 10 stopni w Kołobrzegu, a w Szczecinie, no Szczecin będzie najcieplejszy, tam nawet 19 stopni. W kolejnych dniach Temperatura także przyjemna, bo w sobotę do 19 stopni, tylko na wschodzie przelotne opady deszczu. Niedziela cieplejsza, bo do 20 stopni. Na południu i na zachodzie przelotne opady deszczu. Początek nowego tygodnia wciąż ciepły, do 19 stopni, choć w południowej i zachodniej Polsce może padać. Natomiast we wtorek deszczowych chmur należy spodziewać się już w całym kraju. Temperatura od 9 do 16 stopni. Środa chłodniejsza, bo od 8 do 10 stopni, przelotne opady w całej Polsce, ale wszędzie także możemy liczyć na przejaśnienia. A teraz sprawdzamy jakość powietrza. Wałbrzych na żółto. Poza tym przewaga dobrej jakości powietrza, a tam, gdzie ciemna zieleń na naszej mapie, jest bardzo dobrze. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.
Niedźwiedzie wychodzą i grasują.
To prawda, niedźwiedzie poczuły wiosnę, ale wiosnę i my poczujemy, bo i słońce, i przyjemna temperatura. No, sprawdźmy, jak teraz prezentuje się niebo nad Polską. No, chciałoby się powiedzieć znakomicie, miejscami niemal bezchmurnie. Jakieś niegroźne obłoki mogą się miejscami pojawiać. No, w Zakopanem trochę więcej chmur, widzieliśmy to przed momentem, ale od razu uspokajam, nie powinno z tych chmur padać. Temperatura już teraz 10-11 stopni w głębi kraju, najchłodniej w Zakopanem, tam 4 stopnie. W drugiej części dnia nad Polską wciąż przewaga pięknej pogody. Chwilami chmur będzie przybywać. No i w drugiej części dnia na wschodzie, na południowym wschodzie tych chmur będzie nieco więcej, ale wciąż bez opadów. A po południu temperatura bardzo przyjemna. Gdzie najcieplej? W Szczecinie. Tu termometry wskażą 19 stopni, 18 w Gorzowie, w Bydgoszczy, w Toruniu oraz w Warszawie, 17 w Katowicach, 15 w Suwałkach, 12 w Zakopanem. Kołobrzeg będzie dziś najchłodniejszym miastem Polski, tam 10 stopni. A co przyniosą kolejne dni? Co przyniesie weekend? Sobota na zachodzie piękna, słoneczna i ciepła. Tam 18-19 stopni. Na wschodzie i południowym wschodzie niewykluczone przelotne opady deszczu. W niedzielę w południowej i zachodniej Polsce spodziewamy się deszczowych chmur, a temperatura jeszcze wyższa, bo do 20 stopni. Początek nowego tygodnia wciąż z przyjemną temperaturą do 19 stopni. W poniedziałek na zachodzie i na południu deszczowe chmury, a we wtorek padać będzie już w całej Polsce. Trochę chłodniej, bo do 16 stopni, a środa, no w porównaniu do tego, co dziś i w weekend, no to wręcz zimno, bo od 8 do 10 stopni w całym kraju przelotne opady deszczu. Sprawdzamy jeszcze jakość powietrza. Legnica i Wałbrzych na żółto, tam jest najgorzej. Potem na naszej mapie Przeważa ta jasna zieleń, która mówi o tym, że jakość powietrza jest dobra, no a tam, gdzie ciemna zieleń, jest bardzo dobrze. Teraz to wszystko, do zobaczenia. Miejscami pojawią się deszczowe chmury, ale nie dziś, to od razu powiem. No ale w kolejnych dniach należy się ich spodziewać. Gdzie i kiedy one się pojawią, za moment sprawdzimy. Na razie piękna, słoneczna pogoda i to w całym kraju. Temperatura już teraz miejscami nawet 12 stopni. Tak jest w Łodzi, gdzie najchłodniej w Kołobrzegu oraz w Zakopanem, tam 6 stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. W drugiej części dnia na wschodzie i południowym wschodzie nieco więcej chmur, ale wciąż bez opadów, a temperatura nawet do 18-19 stopni. Wiatr umiarkowany. Sprawdzamy, co dalej. Weekend, sobota na zachodzie pięknie, na wschodzie i południowym wschodzie przelotny deszcz. Do 19 stopni, ale w niedzielę będzie cieplej. Nawet 20 stopni na południowym wschodzie. Na południu i na zachodzie spodziewamy się deszczowych chmur. W poniedziałek zachodnia i południowa Polska wciąż z deszczowymi chmurami, a wtorek i środa z deszczem w całym kraju. Środa zdecydowanie chłodniejsza, bo na termometrach od 8 do 10 stopni. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.